Kochani w Chrystusie, przeżywamy dzisiaj czwartą niedzielę Wielkiego Postu, która nas wprowadza w liturgię Słowa, a jest nią uzdrowienie niewidomego od urodzenia. Na samym początku oczywiście musimy odróżnić dwa terminy, jak gdyby dwa słowa, których bardzo często używamy. To jest człowiek, o którym mówimy, że jest niewidomy, albo czasami nazywamy to ślepotą, czyli ślepcem. Oczywiście człowiek niewidomy to przede wszystkim nasz sposób mówienia na człowieka, który ma kłopoty ze wzrokiem takim biologicznym, fizycznym. Natomiast ślepiec, ten termin został przyjęty, aby w sposób taki pejoratywny, czyli negatywny, mówić o jakimś braku człowieka. Na przykład człowiek, który jest niewrażliwy na drugiego człowieka, mówimy o nim ślepiec, prawda? Że ma ślepe serce. Czyli ta ślepota, to słowo odnosi się raczej do pewnych problemów serca. Jest takim określeniem duchowym. Natomiast bycie niewidomym odnosi się, tak jak powiedziałem, do choroby oczu. I właśnie już na samym początku chcę Wam powiedzieć, że oprócz tej ślepoty właśnie biologicznej, tego naszego czasami problemu z widzeniem, z chodzeniem w okularach, w szkłach kontaktowych i tak dalej, jest również ta ślepota duchowa, ślepota serca. Również moje serce, nie tylko moje oczy, mojego ciała, ale moje serce ma oczy i te oczy mogą nie widzieć. Mogą nie widzieć. I to jest problem, który Pan Jezus chce w tej mszy świętej absolutnie usunąć. Oczywiście tym, tym tą ślepotą serca, kochani, jest nasz grzech. Jest nasz grzech, bo grzech jest ciemnością, prawda? Jeśli trwam w grzechu, jestem ślepcem. Jestem ślepcem. Stąd też zapraszam Was właśnie do również takiej spowiedzi, spowiedzi sakramentalnej, ale również spowiedzi duchowej, o której po raz pierwszy dzisiaj na przykład w Mediolanie arcybiskup Mediolanu, a również w tym tygodniu papież Franciszek mówili. Powrócimy do tego tematu spowiedzi duchowej w swoim czasie. Ale wracając do Ewangelii, kochani, przede wszystkim uczniowie pytają się Pana Jezusa, Czy ten człowiek zgrzeszył, czy jego rodzice, ponieważ on jest niewidomy? I Jezus, kochani, który zna życie każdego z nas, który znał również dokładnie tego ślepca, tego człowieka niewidomego, odpowiada w sposób niesamowity. Mówi, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale stało się tak, aby objawiły się, objawiły się zamiary Boga. Co to znaczy? To znaczy, kochani, że Jezus do tego człowieka, o którym faryzeusze mówili, że był niewidomy, ponieważ najprawdopodobniej był grzesznikiem, Jezus do tego człowieka i o tym człowieku mówi, że on został wybrany, że on został wybrany do tego, aby być niewidomym, aby nieść ten krzyż i aby dać świadectwo w swoim czasie innym, gdy będzie uzdrowiony. Czyli, kochani, bardzo często my pytamy siebie, dlaczego mi się przytrafiła ta choroba, ten kryzys w moim życiu, w moim małżeństwie na przykład, dlaczego ten krzyż, który jest na mnie, za jakie grzechy? My, kochani, tutaj w Mediolanie, bo jak wiecie, odprawiam mszę w tym momencie w Mediolanie, my już nie możemy widzieć tymi oczyma fizycznymi, biologicznymi, bo po prostu rachunki nie zgadzają się. Po prostu nie widać świata, jest ciemność pod tym względem. I jedynym wzrokiem, który możemy używać dzisiaj, jest wzrok wiary. I Pan Jezus mówił, mówi do nas również, bo powstaje takie pytanie, no za jakie grzechy, Panie, dlaczego nas tak ukarałeś akurat tutaj, prawda, we Włoszech, czy, czy również w Polsce macie epidemię. A Pan Jezus mówi, przenosi to na inny, na inną jak gdyby przestrzeń i mówi, to nie jest kara, to jest wybranie. Kochani, to zmienia wszystko. Jesteś wybrany czasami przez Pana Boga, dostajesz taką szczególną misję, taką szczególną rolę, aby zaświadczyć przed światem o mocy Boga. I ten człowiek, zobaczcie, został rzeczywiście wybrany. Został wybrany. A więc Bóg przedstawia się nam tutaj, kochani, w sposób taki szczególny, bo pamiętajcie, chciałbym tutaj rozróżnić dwa słowa. Przeciwnik czy przeciwnik i drugie słowo to jest nieprzyjaciel. Przeciwnik to jest adversus w języku łacińskim, czyli ktoś, kto staje naprzeciwko mnie, prawda? Aby zmierzyć mnie, abym mógł się zmierzyć z nim. I Bóg jest takim właśnie adwersarzem, czyli takim przeciwnikiem, ale w sensie pozytywnym. Na przykład jak dwie drużyny piłkarskie się spotykają, prawda? To nie są nieprzyjaciele. To nie są dwie drużyny, które się nie nienawidzą, ale to są przeciwnicy, prawda? Sportowi. W tym sensie, ponieważ ich spotkanie prowadzi do tego, że oni Oni jak gdyby stają się lepszymi zawodnikami, lepszymi piłkarzami, ćwicząc, grając ze sobą. Podnoszą poprzeczkę swoich umiejętności sportowych. I podobnie jest, kochani, w naszym spotkaniu z Bogiem. Pan Bóg czasami, gdy przychodzi do nas, staje naprzeciwko nas z taką rolą, z takim projektem jakimś życiowym, który nam daje. I to jest ten właśnie ten przeciwnik w sensie, że staje naprzeciwko mnie. Ja, który idę gdzieś tam w którymś kierunku, widzę tego Boga, który staje przede mną. Ale nie po to, żeby mi zaszkodzić, ale żeby mnie uwolnić, aby mnie uleczyć, abym lepiej odczytał rolę, którą mam do odegrania w moim życiu. To jest właśnie ten przeciwnik w sensie pozytywnym, adversus. Natomiast kto jest nieprzyjacielem? Szatan jest nieprzyjacielem, bo nieprzyjaciel chce ciebie zniszczyć, kochani. Chce ciebie po prostu stłamsić, chce, żebyś umarł. A więc trzeba tutaj to odróżnić. I kochani, właśnie Jezus staje nad, nad tym człowiekiem, przy tym człowieku jako właśnie ten adwersarz, czyli naprzeciwko tej ślepoty, aby uzdrowić tego człowieka nie tylko w jego ciele, ale również w jego sercu. I co robi, kochani? Co robi? No, przede wszystkim nakłada mu na twarz, mówię to w sposób delikatny, ślinę, inaczej mówiąc, spluwa mu na twarz i czyni z tej śliny potem i najprawdopodobniej z, z piasku błoto, które nakłada na twarz. Kochani, nie mogło być chyba lepszej Ewangelii na dzień dzisiejszy. Wyobraźcie sobie, że tutaj wokół całe, całe państwo, sześćdziesiąt milionów ludzi jest zamkniętych w tym momencie w domu. Wszyscy boją się śliny. Wszyscy boją się właśnie poprzez ślinę, poprzez wydzieliny z naszego ciała. I, i dzisiaj ta wydzielina ludzka jest zatruta. A Jezus przekazuje nam dzisiaj w Ewangelii coś niesamowitego, że istnieje również ta wydzielina, ta ślina, która może uzdrowić człowieka. I jak zamienić, jak zamienić, kochani, tą ślinę zatrutą w tą ślinę uzdrawiającą. Chcielibyście o tym wiedzieć, czy nie? Dam wam taki przykład właśnie z polskiego podwórka. Na pewno słyszeliście o Januszu Korczaku. On był Żydem, jak wiecie, człowiek, wolontariusz o niezwykłym sercu, który pomagał dla wielu, wielu dzieci w Polsce, w Warszawie. Miał specjalne ochronki, prowadził domy dziecka i przy wybuchu drugiej wojny światowej został aresztowany i wsadzony jako Żyd do getta warszawskiego. I tam opiekował się właśnie mnóstwem malutkich dzieci żydowskich w tym getcie. Ale na początku tej historii getta warszawskiego dużo Żydów, którzy skończyli w getcie, było ludźmi bogatymi. I w getcie funkcjonowały na początku też wspaniałe restauracje żydowskie, do których mieli wstęp tylko Żydzi bardzo bogaci. I, I właśnie jest ta opowieść, która mówi, że Korczak w pewnym momencie, szukając jedzenia dla tych biednych dzieciaków, wchodzi w tym getcie do takiej żydowskiej, bogatej restauracji, gdzie siedzą bogaci Żydzi, prawda? I podchodzi do jednego bogacza i prosi o pieniądze dla tych dzieci swoich. I ten właśnie bogacz, siedząc wygodnie przy stoliku, spluwa mu na twarz. Pluje mu prosto w twarz. I Korczak z tą śliną spływającą po twarzy patrzy się na niego i mówi: to dla mnie. Natomiast teraz niech mi Pan da coś dla moich dzieci, którzy umierają tutaj za rogiem. Kochani, i chciałbym nazwać tę homilię w ten sposób. To dla mnie, Panie, ten krzyż dla mnie, Panie, ta ślina, to oplucie, to oplucie pełne, powiedziałbym, właśnie zakażenia, prawda? Bo ten człowiek, ten bogacz, on splunął, to było coś więcej niż splunięcie. To była trucizna nienawiści, która jest właśnie w tej wydzielinie. A Korczak przemienia tę wydzielinę, tą ślinę zatrutą w lekarstwo, kochani, bo on po takich zbiórkach wracał z, z chlebem do swoich dzieci. A więc zapraszam Was, kochani, w tą czwartą niedzielę Wielkiego Postu, abyście pomodlili się wraz ze mną, z wszystkimi legionami Maryi o uzdrowienie naszej śliny, w sensie takim symbolicznym, ale również biologicznym. Po prostu poproście w tej mszy świętej, żeby Pan Bóg uzdrowił nasze ciało, nasze wydzieliny, naszą ślinę. I jak to zrobić? Jak to zrobić, kochani? Właśnie każdy gest Twojej miłości, caritas, ym, może posłużyć do tego, że ten świat powoli będzie uzdrawiany, prawda? My jesteśmy tutaj odizolowani od wielu, wielu codziennych zajęć, prawda? I pytamy się, dlaczego? I to jest ta czasami ślina, która spływa po nas, to, że nie możemy normalnie żyć. I my, my mówimy, to dla mnie, to dla mnie. Ale uzdrów właśnie tych ludzi, którzy są gdzieś tam w szpitalach, którzy zachorują, którzy umrą, przyjmij ich do Twojego królestwa. I to jest, widzicie, kochani, ta, to, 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 ta święta przemiana, którą nazywani święci Scambio spirituale, sanctum commercium, to jest święta komercja, czyli zmiana, komercyjność, że ja biorę to, co jest złe, we mnie mocą modlitwy przemieniam na to, co dobre i to, co dobre, przekazuję innemu. Tak przemienia się świat, kochani. Tak przemienia się świat. I e, potem oczywiście e, jest rzeczą niesamowitą, że Jezus każe przejść e, z tym błotem na twarzy temu człowiekowi e, do sadzawki Siloe, e, która oznacza posłany. Siloam albo Siloe, jak niektórzy mówią, ta sadzawka, to imię sadzawki nazywa się posłany, czyli misja, misja, misja. I ten niewidomy idzie, kochani, przez całe miasto. On musiał przejść przez całe miasto z tym błotem na twarzy. No nie wiem, kto z nas by odważył się, na przykład w Warszawie, w Mediolanie, w Łomży czy w Białymstoku, przejść się właśnie w taki sposób przez, przez miasto. Ale chodzi o to, że ten człowiek cierpiał na pewno na, na, na grzech pychy. Chodziło o to, kochani, żeby wygrać pychę, żeby zwyciężyć, uzdrowić pychę tego człowieka, aby dać mu pokory, aby on mógł stać się człowiekiem pokornym. I myślę, kochani, że to serce, ta ślepota serca, ona wynika z naszej pychy. Dlatego też potrzeba jest wielkiej pokory, kochani, tak jak ten właśnie korczak, żeby zwyciężyć to naszą ciemnotę serca, to ślepotę serca. Zapraszam Was właśnie do takich wielkich gestów, gestów pokory. Nie bójcie się tej pokory. Kochani, na czym to polega? My teraz widzimy, że powstaje nowy świat. Ja patrzę tutaj ludzi, którzy już nie chodzą do fryzjerów, do fryzjera, ponieważ jest wszystko pozamykane. Do kosmetyczek, ponieważ wszystko jest pozamykane. Od dzisiaj stoją wszystkie również fabryki. Co to znaczy? Że my tutaj za kilka tygodni, również wy pewnie w Polsce, będziemy nosić włosy takie długie, brody, prawda, wąsy. Panie nie będą być może miały już lakierów do włosów, prawda, a więc włosy będą siwe. Nie będzie ubrań, które na przykład w tym mieście Mediolanie, mieście mody, były charakterystyczne zawsze. Tak samo będzie w Polsce, przygotujcie się do tego. Do czego zmierzam? Że właśnie to jest to nasze przejście przez świat, przez nasze życie w tym momencie, z tym błotem, które będzie na, na nas nakładane.
Które nam pozwoli, kochani, być ludźmi obmytymi w tej sadzawce. W tej sadzawce, kochani, Siloe, którą jest właśnie ten koronawirus. To jest taka sadzawka, kochani, która nas uzdrawia. To jest bardzo pozytywny czas, który my przeżywamy, żeby zobaczyć, kim my jesteśmy. Człowiek wraca teraz do swojego oryginału, tak jaki jest, prawda? Żeby zobaczyć siebie takim, jakim jest. Ktoś tutaj, prawda, mówi, proszę księdza, no wypadł mi ząb, jak ja będę chodził teraz, dentyści są pozamykani. Właśnie, wrócisz do siebie. Ludzie popatrzą na siebie, kim są, jacy są i przestaną, kochani, się gorszyć, ale popatrzą i odkryją siebie na nowo, na nowo. Więc to są takie czasy powrotu, kochani, do oryginalności. Jezus, widzicie, jest tym, to formą, formą, jak mówi święty Paweł, w którym my jesteśmy odlewani, odlewani, aby stać się tym nowym Chrystusem. I On jest taką formą. I ta forma już jest gotowa, kochani, abyśmy my stali się podobni do tego oryginału, do tego oryginału, którym jest Jezus Chrystus, czyli do obrazu Chrystusa. I kochani, chcę wam powiedzieć, że to jest taka nasza przemiana, którą my przeżywamy. Przemiana. A ta przemiana właśnie, przemienienie pańskie. Weźmy sobie to święto. Przemiana. Na czym polega przemiana? Że Pan Bóg daje dwie szaty człowiekowi. Przede wszystkim te szaty takie wybielone, które widzieli apostołowie na Jezusie, to jest szata, pierwsza szata, która jest obrazem Boga. Czyli pierwszą szatę, którą Pan Bóg chce tobie dzisiaj dać, to jest obraz Boga w tobie, czyli to, że ty staniesz się podobny do Boga. Podobny do Boga. Jezus na krzyżu. Zobaczcie, jak wygląda. Więc to jest pierwsza szata. Być podobnym do Boga. A druga szata, kochani, którą Pan Bóg nam daje, to jest szata, no właśnie, kochani, to jest szata, którą my nazywamy fartuchem. To jest ta szata, którą Pan Jezus przywdział przy umyciu nóg apostołom. Właśnie ten fartuch, który zakłada, który jest symbolem służby. Prawda? Jak mama w kuchni na przykład służy, gotuje coś, zakłada fartuch. I to są takie dwie szaty tego nowego, kochani, nieba i nowej ziemi, która powstaje. Szata pierwsza, być obrazem Boga, to jest szata wewnętrzna. I szata zewnętrzna to jest ten fartuch, jak Włosi mówią, grembiule, aby służyć drugiemu człowiekowi tak jak Pan Jezus. I do czego to prowadzi, kochani? Co się dzieje teraz w ogóle w świecie?
Moi drodzy, kościoły są tutaj we Włoszech i w Europie pozamykane. W Polsce też już nie można, tak jak wcześniej, wchodzić do kościołów tłumnie. Być może, że za tydzień już będziecie również e, uczestniczyć we mszy świętej wyłącznie poprzez internet. Ale do czego zmierzam? Co się dzieje? Dlaczego? Dlatego, kochani, że w tym momencie powstaje tak zwany kościół domowy w świecie. Kościół domowy. Na czym polega ten kościół domowy? Właśnie to, co my tutaj robimy. Kochani, to, co my do tej pory przeżywaliśmy na każdej mszy świętej, czyli taką liturgię mszy świętej, teraz Pan Bóg przenosi tą liturgię do waszych domów. I przede wszystkim do rodzin. To gesty małżonków, dwojga małżonków, żony i męża, mają stać się nowymi gestami Eucharystii, która będzie odprawiana we waszych domach. Prawda? Na czym polega msza święta, ta Eucharystia? No właśnie, składa się z takich gestów, jak na przykład na początku gest przebaczenia. Przeprośmy Boga za nasze grzechy i tak dalej. Więc, słuchajcie, ta nowa liturgia, teraz te msze święte będą odprawione, można powiedzieć, ta Eucharystia w waszych domach poprzez wasze gesty żony i męża. Przeprosić siebie codziennie, umiejcie siebie przeprosić. Potem drugi gest, czytać Słowo Boże, prawda? Potem kolejny gest to przede wszystkim złamać siebie, to jest połamać siebie jak chleb podczas Eucharystii, podarować siebie, mój czas, moje gesty drugiemu człowiekowi, założyć ten fartuch, widzicie? Słowo Boże zakłada w nas tą szatę podobieństwa do Boga. Natomiast Eucharystia, to znaczy chleb połamany, my, sam, my mamy stać się tym chlebem połamanym, to jest ten fartuch. Ja mam usłużyć, posprzątać w domu z uśmiechem, prawda? Odkurzyć, wywietrzyć dom, pójść po zakupy, to jest ten fartuch. I potem oczywiście przekazanie znaku pokoju i misja, i misja. Idźcie w pokoju Chrystusa, pamiętajcie, idźcie do tej Siloe, do tej sadzawki, bo tam będziecie uzdrowieni. My, kochani, to, to jest bardzo ważne to, co mówię. Ktoś może powiedzieć, dlaczego, Panie Boże, już my nie możemy uczestniczyć we mszy świętej, w Eucharystii, bo to Eucharystię Pan Bóg chce teraz odprawiać w polskich, we włoskich, w amerykańskich, niemieckich rodzinach. I tymi nowymi kapłanami, kochani, to będzie mąż i żona, a uczestnicy tej mszy świętej to będą ich dzieci i znajomi. Wiecie? Więc to, co wam mówię, jest niezwykle ważne, bo od dzisiaj, od dzisiaj o tym mówił papież, od dzisiaj wy stajecie, kochani, się nowym kościołem. To jest kościołem domowym. Wasze domy od dzisiaj stają się świątynią.
I my, kapłani, również klękamy przed tą Eucharystią odprawianą w gestach waszej miłości. W tych gestach waszej miłości znajduje się również wasza seksualność, wasze pożycie małżeńskie. Radość tego pożycia to jest też część tej nowej Eucharystii, którą Jezus pragnie teraz powierzyć wam świeckim. To jest czas przekazania, kochani, tego eucharystycznego sposobu życia. To, co było i co jest na ołtarzu sakramentalnym, teraz to musi stać się ciałem w waszym życiu. I też tutaj, kochani, ja mam rodzinę. Jest Elena Corso, jest trójka ich dzieci, zobaczcie, jestem kapłanem. I to jest ten nowy kościół domowy. To jest ten obraz, widzicie, nie ma kościoła, bo my nie możemy nawet w tym momencie wejść do kościoła, ale jest nowy kościół. To jest dla was symbol, symbol nowego kościoła, który jest przed nami. I wy jesteście tymi kapłanami, bo my kapłaństwo otrzymaliśmy już w Chrzcie Świętym. Jezus mówi, przyszedł czas celebrowania Eucharystii, czyli miłości. Czyli miłości. I nie bójcie się tego, kochani, nie bójcie się tego. Wyruszajcie do tej sadzawki posłany. Bądźcie posłanymi w waszych misjach, kochani, w waszych misjach miłości. I, i pamiętajcie, że Bóg właśnie nie jest waszym przeciwnikiem, przepraszam, nie jest waszym nieprzyjacielem, ale tym adwersarzem, tym przeciwnikiem, który staje naprzeciw twojego grzechu i mówi: Andrzej, Barbara, Edyta, zawróć, zawróć z tej strony, zawróć z tego kierunku, do którego idziesz. Dlaczego? Bo ja ciebie kocham. Ja nie jestem twoim nieprzyjacielem, ale jestem tutaj, żeby ci to opowiedzieć. I odwrotnie, szatan jest takim właśnie nieprzyjacielem. No, i szatan również staje przed nami. Prawda? Ktoś nam tutaj opowiedział, że kobieta właśnie gdzieś tam pojechała do krajów trzeciego świata i mieszkała w jakimś domu wypożyczonym i w pewnym momencie otworzyła, otworzyła, otworzyła pewną szafę i z tej szafy wyszedł, pojawił się taki wąż, boa, dusiciel. I tak stanął naprzeciwko niej w ten sposób i zatrzymał się przed jej oczami. I ona nie wiedziała, co się dzieje, bo w ogóle jej nie zaatakował. I ona uciekła. Ale potem lekarz, botanik, wytłumaczył jej, że właśnie ten wąż ją mierzył. Mierzył jej wysokość. Czy mógł ją napaść, prawda, na nią i zjeść ją, pomieścić ją w swoim ciele, czy nie. I ona okazała się jeszcze za duża dla niego. Za duża dla niego. Ja byłem bardzo poruszony tą wiadomością, bo szatan, nasz przeciwnik, właśnie nas mierzy. Kiedy nas dopaść. Wiecie? Jezus tego nigdy nie robi, bo Jezus jest naszym, naszą miłością. Natomiast Szatan jest naszym nieprzyjacielem. On nas mierzy, kochani, i gdy przyjdzie taki moment, kiedy my jesteśmy już malutcy, prawda? Bo nie ma w nas siły, bo nie ma, nie ma w nas mocy Boga, wtedy On po prostu zaczyna atakować. I nie dopuśćcie nigdy do tego. Przede wszystkim w waszych rodzinach. Pamiętajcie. Więc ja kończę tutaj moją, moją homilię, a wy od dzisiaj macie waszym życiem, waszymi codziennymi gestami celebrować mszę świętą, która składa się z tych części. Właśnie. Akt pokuty, czyli umieć sobie wzajemnie przebaczyć każdego dnia. Czytanie Słowa Bożego, żeby stać się podobnym do Chrystusa. Prawda? Codziennie czytajcie Pismo Święte. Potem jest oczywiście ofiarowanie, a więc zapytać się męża, żony, dzieci, co dzisiaj ofiarujemy. Od siebie oczywiście ofiarujemy Panu Bogu i ludziom, co składamy na ofiarę, jakie nasze cierpienia, prawda? Czyli w tym sensie, co jest dla mnie, to splucie, ten trud, aby ktoś inny mógł dostać chleb. I potem właśnie Eucharystia, czyli połamanie mnie, połamanie mnie, złamać siebie, dać siebie drugiemu człowiekowi. I potem, kochani, misja. Idźcie w pokoju Chrystusa do Siloe, prawda? Misja. Każda rodzina musi mieć swoją misję, musi wychodzić z własnego domu. I to są właśnie te części tej nowej Eucharystii, którą macie oprawiać, stając się ludźmi Eucharystii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.